Ludzie, to się dzieje. Cześć. Cześć, cześć. Michał.
A na ile przyjechałeś?
Jutro wracam. A jaki polecacie? Dziękuję. Ale tak z daleka też ładny ten Watykan.
Nic więcej ci o tym nie powiem.
Ja looking się pisze przez dwa O?
<laughs>
Amazing, Victor. Żegnamy panią. I oni byli tacy mili. Cieszę, że spotykam takich ludzi. Thank you. Kupiłem sobie wodę i lecę do hotelu. Because I'm stressed.
Thank you.
Dobra, ja już jestem odwalony. Właśnie chodzę po ciemnych uliczkach z nadzieją, że jakiś włoski mafioza chce mnie zabrać i powie mi, że mam 365 dni, żeby się w nim zakochać. Spójrzcie tutaj Nicki Minaj. Boże, ci się liżą. A ja tutaj sam. O, thank you. Poszalałem. Dzisiaj mamy nowy dzień. No jest dosyć deszczowo. Idę zobaczyć piękny kościół. Gdzie jestem? Thank you. No, bardzo dobra. Ja już jestem na lotnisku i to była super przygoda.